Dzień dobry, siemanko. trzydziestego grudnia. Wybrałem się trochę pochodzić w dzisiejszym dniu. Szukam zrzutów z łosia, bądź może jakiejś starej tyki z jelenia, jeśli się trafi. Przyszedłem teraz tutaj na yy, paśnik. Jest solanka jedna, tu druga. Popatrzyłem z boku, nic się nie dzieje. Sianko włożone standardowo. Widać, że coś tu przychodzą. Wyciągają. Kukurydza. Jadę jeszcze tutaj z boku, objadę pola i zobaczymy. Może coś zostawił w nocy jakiś łoszak. Ostatnio widziałem cztery, ale to były dwie klępy i dwa takie nieodrośnięte jeszcze łosiaki.